W tym szczególnym dniu będzie nam miło przeczytać Wam, moi drodzy przyjaciele, rymowaną opowieść o tym, że mama zawsze była obok, jest i będzie. Joanna Świercz, Zawsze. Zawsze, kiedy mija wiosna, wkracza lato pełne słońca. Zawsze rok się z rokiem zmienia, zawsze dzień dobiega końca. Słowo to jest pełne mocy, lecz zbyt często używane. Myślisz sobie, zawsze małe, a dzień później większy wstajesz. To, co miało być na zawsze twą zabawką ulubioną, zwykle szybko urok traci, a ty wołasz nową, nową. Jest coś jednak, co wraz z czasem zawsze będzie, zawsze było, coś, co tuli, trzyma, wspiera, twojej mamy wielka miłość. Czuć ją świetnie, gdy jest obok, lecz pofrunie z tobą wszędzie. Co by się nie wydarzyło, zawsze była, zawsze będzie. Kiedy rankiem wstajesz wcześnie, całkiem jakby lewą nogą, mama humor ci poprawi, mama zawsze będzie obok. Kiedy chmura pełna smutku chce zawisnąć ci nad głową, mama uśmiech twój przywróci, mama zawsze będzie obok. Kiedy myślisz, że wybuchniesz, pękniesz jak balonik z wodą, mama zawsze cię zrozumie, mama zawsze będzie obok. Kiedy upragniony spacer stanie się zbyt długą drogą, mama znajdzie dobry sposób, mama zawsze będzie obok. Gdy mistrzowski rajd po parku skończy się dla ciebie srogo, mamy dotyk ból ukoi, mama zawsze będzie obok. Kiedy sił już ci zabraknie, aby zacząć coś na nowo, mama chętnie ci pomoże, mama zawsze będzie obok. Kiedy krzyczeć chcesz ze złości, gdy cię strach obudzi w nocy, brat zabierze ci zabawkę, gdy z radości chcesz podskoczyć, mama zawsze ci wyjaśni, co się dzieje w twoim sercu. Z kłębka uczuć poplątanych utka mapę pełną sensu. Także wtedy, gdy złość sprawia, że chcesz pobyć sam ze sobą, mama zawsze cię przytuli. Mama będzie czekać obok. Kiedy deszcz i wiatr za oknem pokrzyżują wasze plany, mama nawet zwykłe chwile zmieni w czas niezapomniany. Nawet kiedy jej nie widzisz, czujesz, jakby była z tobą. Miłość mamy nie ustaje, ona zawsze jest gdzieś obok.
Kiedy bawisz się wraz z tatą w wielką misję ratunkową albo z babcią z plasteliny lepisz małpkę kolorową i jej dzieci, domek, łóżko, nawet palmę kokosową. Gdy myślami gdzieś uciekasz, w rytm muzyki machasz nogą, kiedy robisz to, co kochasz, miłość mamy też jest obok. I nieważne jest zupełnie, czy masz uśmiech na swej twarzy, czy też złościsz się okropnie, o czym myślisz, o czym marzysz, bo dziś, jutro i za rok mama była, jest przy tobie, mama zawsze będzie obok.